Zostało mi już tutaj tylko siedem paczuszek do świąt. Dzisiaj otwieramy ten z numerkiem osiemnaście, już po nią sięgam. Sprawdźmy, co dzisiaj kryje się w tym opakowaniu. Widzę czerwoną okładkę. Napięcie rośnie. O, super, super, super. Nawet ostatnio rozmawialiśmy na Puszystym Klubie Książki na czacie, że chciałabym tę książkę w przyszłym roku przeczytać i nawet nie pamiętałam, że ta książka znalazła się na mojej liście do Świętego Mikołaja. Także super, dwie i pół duszy, bo w ogóle tak tej książki z bliska nie pokazałam. Polska książka folk noir z elementami mitologii słowiańskiej, ale wszystko dzieje się w naszym polskim otoczeniu. Jestem ciekawa tej książki, bo z opisu ona brzmi jak coś zupełnie innego. Słyszałam pozytywne, pochlebne opinie, także cieszę się bardzo, że tę książkę przeczytam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A jeśli chcecie dowiedzieć się, co jeszcze będę czytać, to oczywiście zapraszam Was na mój kanał oraz na Instagrama, na otwieranie kolejnych siedmiu ostatnich już paczuszek.